Neutral. Nightmare! Wow, dobra, świetnie. Się mega cieszę. Nie na kluczyk. Czemu ja tu polazłem? Ja jestem jeszcze mini! O kurde! Ej, dobra, to będzie giga dobre. Reksonek. Mogę paraliżować i mogę tego blindować, dobra. Blind to jest coś takiego, że mają mniejszą wizję niż tego. Niż co? Niż impostorzy. Dobra, koguta zaciachałem, jest Nightmare poszedł. Gawik z Sandrą. O kurde, jak oni tam go spotkają, to będzie przypał. Bober robi spotkanie, nie wiedzą, gdzie jest trup. Uff, Bober, chwała ci za to. Ej, czemu tylko mój frag?
Ohoho, to dopiero były dymy. Powiem wam, co teraz widziałem. Erikson i Niumi do wywalenia. Oboje.
Dobrze, możecie mnie wywalić, naprawdę.
Ja mam mikrofon, moment. Powiem tyle. Zabiliście w ofisie, a do tego ciało wyczyściliście. Dosłownie przy mnie.
Nie zrobiłem tego, ale możecie mnie wyrzucić, naprawdę.
Nie, on gra Jestera teraz, wywalamy go.
No nie, nie gram Jestera.
Myślę,
Dzięki za kraty.
Ale w pierwszej rundzie chcemy...
Ale czekaj, czekaj, bo faktycznie jedno ciało znikło, Bober, ale to nie jest jeszcze argument.
No tak,
Widziałeś na kamerach, czy co?
Dosłownie na oczach, przy mnie.
Znaczy, to nie ja sprzątnąłem, ani zabiłem, ale możecie mnie wywalić.
Nie, no jeszcze nie wywalajmy.
Nie, żaden skip, lecimy, mamy dwóch pewniaków już.
Nie w pierwszej rundzie, proszę.
Okej, i teraz też pytanie.
To kto jest janitorem, Bober? Kto posprzątał?
Niumi posprzątała.
Posprzątała.
Możliwe.
Nie, poczekaj, ja mam informację co do niej, ale pytanie, to były teraz światła zgasły, że ja miałam taką malutką wizję?
Nie, Nightmare.
To był Nightmare?
Nie, to był Nightmare chyba?
Nightmare.
No to prawdopodobnie Nightmarem jest Niumi.
Nightmare. Ale to, nie, to jeśli już, to Nightmare mógł być ktoś inny, bo jak wchodziłem, byłem obok Guziora, to ja widziałem, że Niumi i Erikson wchodzili, świecił mi się report, a nagle zgasnął i wtedy już widziałem, że Erikson i Niumi.
Ja też widziałam to.
No to jest ta dwójka, potwierdzone.
Jakby Bober, możesz mieć egzę, ale jakby mnie to nie interesuje, wywalę
Nie, ja też jestem w stanie potwierdzić, bo był przycisk report, a później zmył się.
No to prosty vote.
To dajcie na mnie najpierw.
Nie.
Znaczy czekaj, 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 nie na Aliksona.
Proszę,
Znaczy możemy o tych dwóch pamiętać ewentualnie w kolejnej rundzie, jak już będzie jakiś taka większy dylemat, co?
Na mnie.
Czy chcecie teraz już ryzykować w jednego z nich?
Nie, nie ryzykujmy,
Ja ryzykuję, bo już mamy pewniaków.
Ale nie w pierwszej rundzie.
mi się nie chce żyć tą rolą. Ale mi się nie chce żyć tą rolą. W zasadzie brakiem roli.
Bober, ale są dwa fragi. A gdzie Turec zginął, ktoś wie?
No, nie
Ja nie wiem, czy ostatni raz go nie widziałam po lewej stronie mapy.
Czyli gdzie O2? Tamte strony?
Nie, w O2 nie.
Elektryk bardziej może?
Nie, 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 Ja byłem w elektryku, byłem sam i byłem jeszcze woda, tam nie ma żadnego ciała.
Elektryk chyba. Wydaje mi się, że gdzieś tam chodził. A, no to mój błąd.
Dobra, pamiętajmy o tym, jakby nawet Bober zginął, to potem ewentualnie jest dosyć mocno prawdopodobne, że to, co
tylko spróbujcie. tylko
No
mówisz, jest racją.
Wywalcie mnie.
Spoko, stary. Czwarty raz impostor, nie ma problemu.
O, dziękuję, dziękuję.
Ale potężny skład.
Dziękuję.
A nie, tak.
Bober myślał, że wywalili, a jednak nie wywalili. Dla mnie widzowie lepiej, jak nie wywalamy. Bo niech oni też coś zabiją jeszcze, bo potem samemu będę miał ciężko. Samemu będę miał mega ciężko. Dobra, ale ja jestem speedrunnerem teraz. Wiecie co? Ale patrzcie, jak ja zapierdzielam jako ten mały nightmare. Kurde, ale ja mam turbo, przyspieszenie. Ja mogę całą mapę w chwilę przejść. Włączamy blinda i uciekamy potem. Wentować też mogę. Dobra. Mega nice. Dobra, włączamy blinda i uciekamy. Kamer nie ma. Kurde. W storage'u jestem i robię sobie tego. Mega, mega, mega turbo. Ja pitole. Ej, tu jest węd zatamowany. Nie wiem, co to jest za rola, to jest jakiś traper chyba. O nie, oni mnie chcą zabić, to jest ta Niumi. Ja uciekam przed nią. O kurde, sardynka wyskoczyła z wenta. Ej, ja wszystko widzę, co się tu dzieje. Sardynka wyskoczyła z wenta. Nie wiem, czy były światła zgaszone, ale chyba nie.
No więc tak. Elikson, wchodzę sobie do laba i widzę ciało, przy czym Elikson odchodzi od niego. I tu mi śmierdzi strasznie dużym jesterem.
Nie było tam ciała. Nie jestem jesterem.
To czemu?
Że kto, Elikson?
No Elikson stoi przy ciele i nic nie robi, patrzy się na mnie jak, no nie wiem, jak jakiegoś.
No bo przychodzi żółty.
On teraz może robić dwie strategie, ale Elikson, powiedz, co ty widziałeś z twoją stronę.
Robiłem skana, wychodzę ze skana i nie było tam ciała.
No ciało,
To co tam było?
Znaczy, no nie wiem co ma.
stałeś przy ciele.
Znaczy no, to pod sam koniec, ja tam dopiero przyszedłem od tego skana.
Czyli robiłeś skana, mówisz i wyszedłeś i ciało?
No tak, i chciałem się rozejrzeć.
Mhm, ktoś wychodził z laba, ale moja pamięć złotej rybki nie powie mi, więc no możemy skipnąć.
Masz demencję, demencja.
Nie?
Ewentualnie co wiemy o Gizlim i Rexonku, bo chyba oni zostali wyczyszczeni w tej rundzie.
No znowu mamy chyba janitora.
Bo tylko ta tutaj to chyba pokazywało.
No bo no to mówiłem. Ale ja wam mówiłem, kto jest janitorem.
No Yami.
Gdzie
Ufamy Bobrowi czy nie? Prawdopodobnie mamy dalej trójkę chyba, ale nie wiem.
Elikson wydaje się Jesterem.
Nie, dwójka jest.
A nie dwójka?
Możemy
Dwójka jest.
Dwójka jest, bo w poprzedniej rundzie pokazało dwójkę.
Znaczy- Ja nie, Ja nie jestem ani impostorem, ani tym jesterem.
Tak? Aha.
No to Nayumi chociaż.
Bober Elikson na pewno nie jest.
Nawet jakby to nie był janitor, to przynajmniej będzie mniej scavengera z głowy.
A znowu zostało ciało wciumkane teraz jakieś?
Tak.
Dwa ciała, jeżeli dobrze się orientuję.
To wywalamy Yumi.
To tego-
Yumi.
Nie wywalamy, dajcie mi
Mogę się obronić?
No dajcie jej powiedzieć jeszcze.
To jest jakby zjadacz ciała.
Dobra, Niumi, obroń się, proszę.
No jakby ja szłam z Eliksonem wtedy, nie było wtedy światła, ten Nightmare coś tam użył, tej swojej mocy. Ja sobie zaczęłam robić kabelki normalnie po prostu. I nie wiem, co mam powiedzieć.
Ta, no, akurat. Wyczyściłaś ciało i fejkowałaś kabelki, tak? Mhm.
Tak, dokładnie.
Już to uwierzę. Już to uwierzę.
Nie no, ja myślę, że menadżer naszego serwera
Widzowie, info z sardynką zostawiam dla siebie, nie mówię tego na razie. Będę jej unikał.
Czekaj, co?
Skipujemy.
No tak, no.
Dziękuję. Dziękuję.
Czy nie?
Zaczynamy.
Mam nadzieję, że dobrze trafiłem, bo jak nie, Elikson.
Bober, jak nie, to masz przypał.
No wiem.
Bober, jak nie, to cię osobiście zabiję, znaczy co?
Nie no, ja to zrobię.
O nie, czyli to Elikson.
Bober?
No Bober jak coś powie, to jest totalna głupota. <laughs> No nie wierzę, szeryfa wywalają. No ja pierdzielę. Masakra totalna. Ja pierdzielę. Co tu się stało? Co tu się stało teraz? Nie, sardynka tu jest. Dobra. Blinda włączam i zabijam. Tylko nie chcę przy nich, kurde mać, są dwie osoby. Kamer nie było i kamer nie ma. Jestem na skanie jak coś teraz. Dostał Bober za swoje. Sorry, nie chciałem w niego, ale akurat tak trafiło. O ja pierdzielę. Dobra. O kurde, ile trupów.
Mam podejrzenie na priv i ciało było przed wejściem do elektryka.
Ja przyznam, że sama biegłam właśnie do elektryka i wybiegałam z jakby Vitalsów.
No, wiem, że wybiegałaś z Vitelsów. I wiem, że poszedłeś do góry.
W momencie Ja właśnie z Vitalsów wybiegam z prawej strony, teraz jestem jakby pod storage'em, że tak powiem, nie?
No i git, oskarżają się widzowie.
No chyba, że to ty jesteś tym trackerem, co tam za mnie ściga, co?
Oni byli razem, patrz, patrzcie. O kurwa.
I masz jakieś swoje informacje.
No dobra, ale ciało tylko odszedłem i nawet nie widziałem ciała, tylko report był.
W sensie, no ciemnica była, nie?
No.
Wtedy, co widzieliśmy się przy lewym wejściu do office'a, bo zakładam, że do tego się odnosisz, to ja właśnie no na pewno przebiegłam i zerknęłam na szybko na Vitalsy, patrzę, były chyba dwa trupy i biegnę.
No tak było. Nie zmyślam.
I biegniesz do góry.
W sensie naprawić światło.
Na początku byłaś przy lawie, a potem do elektryka.
No ciekawie.
W sensie jak na początku?
Znaczy w ogóle. Przed tym ciałem.
W elektryku to ja ogólnie nie byłam w tej rundzie, przyznam, na pewno w kompsach byłam i w weaponsach. W kompsach robiłam drugi etap routera, w weaponsach robiłam te strzelanko.
Jak się oskarżają. Ja nie mogę, ej, co jest?
Dobrze.
No i potem właśnie biegłam do office'a. I potem właśnie wybiegłam prawą stroną i pod storage'em jakby skończyłam rundę.
Ja pierdzielę, słyszycie to? Ona na niego, on na nią, nie? Bo razem biegli i tam był Bober.
Dobrze, bo
Podnoszę.
A ja uciekłem speedrunem.
mi się wydaje, że coś wiem, ale mogę gadać głupoty, pamiętajcie o tym. Sardynka, co nam powiesz, bo tak...
No co ja mam powiedzieć? No bo teraz nie
No nie wiem.
Dzięki za wspierającego.
rozumiem, o co chodzi.
Nie wiem, no bo może coś wiem.
Ketchup.
Dlaczego Boberka wyrzuciłaś?
Czy nie wyrzuciłam żadnego boberka?
Nie wiem, a może jednak.
Nie.
A co robiłeś w tej rundzie?
Ja przesiedziałam w elektryku na kamerach, później stamtąd całkowicie poszłam długi czas temu i byłam w O2.
Mhm, i coś, jakieś ciekawe info z kamer?
Nie, nic na kamerach nie widziałam, oprócz tego, że znów Nightmare wleciał, jak byłam w O2.
Ale kiedy byłaś na kamerach, Sardynka?
Już długi czas temu. Na początku rundy tam poszłam, później znowu znikłam.
Aha. To może tak, bo teraz nie świeciły kamery długo.
W momencie, kiedy z Krzelem się widzieliśmy przy lewym wejściu do office'a, to chyba kamery jeszcze świeciły. Krzel, pamiętasz może?
Nie zwracałem uwagi na ten.
A, dobra, bo no to od tego czasu, kiedy wtedy się widzieliśmy z Krzelem, to nie wiem, z 20 sekund mogło minąć? Tak plus minus, nie mam pojęcia.
Plus minus.
To się zastanawiam, co się stało właśnie. Teraz dwa ciała padły?
Trzy w ogóle chyba, wydaje mi
Trzy.
O Boże, nawet trzy.
się.
Mamy impostorów, neutrala.
No właśnie.
No właśnie pytanie teraz. Bober oskarżał dwie osoby, które nie żyją. Obydwie nie żyją teraz.
Tak, PPG strzelił.
No, powiem tak, jak wybiegałam 7 sekund temu chyba z Vitalsów, to Chipsu jeszcze żył.
Nie wiem. Ja?
No dobra.
Rabini są niezdecydowanie widzę.
O Boże.
<laughs>
Na razie dajmy każdy na kogo chce. Dobra, bo nikt nic nie wie. Oni się oskarżali w sumie, ale kurde, mogłem dać na kogokolwiek. Dwóch impostorów zostało. Ja mam mniejszy cooldown i mogę ich paraliżować potem. O dziwo, więc spoko. Uciekam na razie. Muszę być szybszy, żeby jakiś Juggernaut mnie nie wyprzedził. Dobra, póki co uciekam, potem włączam blinda i zabijam. Dobra, odpalam blinda i zabijam tam. Tylko czekam 5 sekund jeszcze, bo cooldown jest większy. Dobra. Dobra.
Kupuję wspierającego A i pozdrawiam XD.
Spoko, spoko, Germanek. Do góry poczekam, bo na razie... Oj, Pritz zgłasza. Dobra, Pritz zgłasza ciało. Ona nie widziała, bo był blind włączony. I Sardynka nie żyje. Która była chyba impostorem.
A dobra, już jest. Ogólnie powiem tak. Ni cholera nie mam pojęcia, bo nic na kamerach nie widziałam. Jedyne co zobaczyłam to właśnie ciałko sardynki.
Gdzie?
A gdzie? Jak można wiedzieć?
Na wejściu do elektryka, bo razem na światłach byłyśmy i ja w pewnym momencie jak Nightmare się aktywował, to poleciałam na kamerę, myślałam, że coś zobaczę i jedyne co to Gawika między Office'em a Komsami. Jak szedł
I
Dokładnie tak.
do góry.
potem Gawik przyszedł do laba i wtedy się skończyło.
Tak jest.
Gawik, czy ty byłeś na Witalsach?
Tak jest i tam się...
Chwilę?
Nope, nie byłem na Witalsach.
W tej rundzie nie, dobra. To tak, gdzie jest to ciało, Priv?
Dwóch impostorów.
Jeszcze raz?
Wejście do elektryka, te po prawej.
Jest dwóch impostorów.
Były
Wiem, że jedna osoba z tej trójki waszej wentuje. Jedną widziałem, bo jestem szybki i tego.
Mówisz?
I widziałem, że Krzel wentował. Nie wiem nic o Privi i o Gawiku.
Nie wentuję. What the?
Wentujesz. Zwentowałeś pod labem do tego wenta.
Nie.
Ja w sumie rozkminiam, czy on nie jest odpowiedzialny może za kill Chipsa, bo mówię, że w sensie w poprzedniej rundzie chyba 7 sekund temu sprawdzam witalsy, w sensie 7 przed zgłoszeniem i Chipsu jeszcze żył wtedy.
Mhm.
Nie, ja nie jestem. Nie jestem.
A to ty byłeś z nim obok Chipska gdzieś blisko, tak?
Nie. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie jest chipsek.
No nie no, Priv na ciebie coś mówiła, a ty na nią mówiłeś w poprzedniej, pamiętam.
Ja nawet...
Że podobno widział mnie, jak zabijam, czy coś takiego,
Tak.
Co?
Nie.
kiedy nie miałam faktycznie możliwości.
Aha.
Nic takiego już nie mówiłem. To już jest plątanie, powiem szczerze.
Dobra, może mi się popierdzieliło.
To już jest plątanie.
Dobra, popierdzieliło mi się, okej. Za dużo, ale...
Jest szansa, że może mieć błazna, ale raczej tego błazna nie ma. Raczej jak tutaj ten, chociaż i tak impostorzy zrobią remis teraz mi, jak jest dwóch.
Nie.
Ja
Być może.
Więc sadga.
mogę...
Kwestia co wiemy, bo tak właściwie no nic nie mogę powiedzieć, bo jedyną osobę, którą widziałam, to właśnie no Gawik koło admina i no Sardynkę, bo razem byłyśmy w elektryku i ja ją zostawiłam, przyznam. Ale żywą, żeby nie było.
Ja jestem w stanie zaufać Priv, że to jest Krzel, nie?
Bo ja
Z tej sytuacji tamtej, jeżeli mówi teraz, a teraz wiem, jak to też wyglądało. Plus mówisz...
Jak mnie wywalicie, to przegracie i mogę nawet powiedzieć moją całą grę.
No,
Znaczy, ja tylko wiem, że ty wentujesz, nie? Ale nie widziałem, żebyś zabijał.
Nie wentuję.
Ale jeżeli Priv mówi, że tam gdzieś była sytuacja, że byłeś blisko z nią i ktoś zginął, no to jestem w stanie jej zaufać, że to jesteś ty.
Znaczy ja widziałem strzałkę, jak Priv była w elektryku, ale te strzałki to są...
nie byłam w elektryku w tamtej rundzie, od tego zacznijmy.
Ale te strzałki to są zbagowane.
Aha.
Czyli Krzel, ty mówisz, że Priv, tak?
A, czyli teraz mi taka nie dałeś, tak?
Tak jakby, ale tak jakby też nie jestem do końca pewny.
No i tak. Rabini są
To na kogo zagłosujesz?
Mhm.
niezdecydowani.
No ja nie, właśnie nie wiem, myślę między tą dwójką, ale raczej bardziej Krzel, bo widziałem, że wentował, bym na niego rzucił.
Ale ja mogę opowiedzieć całą moją tą grę.
Ja...
To jest dla mnie mistyka.
Wiesz, tak jakby trochę czasu jest mało.
Dobra, Ksel, na kogo głosujesz?
Nie wiem.
Nie wiem, ja głosuję już na Priv.
Dobra.
Skąd jest 5 głosów? Halo?
Magic.
Został Major, widzowie. Major! O kurde. O kurde mać. Ja pierdzielę. Nie no, nie wierzę. Major. Magic. German, dzięki za wspierającego. O cholercia. O nie. Jeden kill, no ja wiem właśnie. Cholipka. Co teraz się stanie? Major został. Ale akcja. Blinda włączam i klikam.
Dev Dragon.
Jest!
Po długich poszukiwaniach nie znalazłem Stellar Roles 138, zatem ewentualnie mogę zagrać w chowanego, jak dzisiaj będzie grane.
Jest! Udało się! Udało się! Pokrzam. Byłem szybszy. Chowanego jak dzisiaj będzie grany? Okej, ale generalnie wszystkie mody macie u nas na Discordzie, widzowie. Udało się! Ja pierdzielę! Ale akcja! Ale akcja! Udało się wygrać! Udało się wygrać! No ja nie mogę! Fajnie.
Nie.
Werek, daj mi jeden powód, dla którego nie powinienem zrobić ci krzywdy.
No,
Już.
Chłopie, ja byłem tak szybki, że ja mogłem lokalizację zmieniać jak skarpetki jako ten mały. I nikt mnie nigdzie nie widział, bo ja zawsze byłem w takim miejscu, że naprawdę jak się ma małego zabijającego tego stwora, to to jest giga OP.